Hejka kochani, dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zacznijmy już z tą historyjką. Okej, więc powiedziałam moim rodzicom, że wjeżdżam na obóz, ale wjeżdżam kompletnie nie na obóz. Zaraz zobaczycie gdzie, ale no. To ja jadę na ten obóz, dobrze, kochamy cię, no to pa, pa, pa. Moi rodzice kompletnie nie wiedzą, gdzie jadę. Naprawdę, cały czas myślą, że jadę na jakiś tam obóz. A to, gdzie jadę, jest kompletnie innym miejscem. Ponieważ jechałam tu, tak, do szpitala. Cały czas to ukrywałam przed moimi rodzicami, ponieważ mam dopiero 18 lat za miesiąc, więc mogliby się wkurzyć. Chodź, kochanie, idziemy? Tak, dzień dobry. Mhm. Dobrze, dobrze, rozumiem. To tak, weźmiemy panią już na operację. Dobrze, proszę wziąć tutaj walizkę i proszę poczekać. Chodźmy więc. Dzień dobry, dzień dobry. Mhm. Się położyć, maska. I zaczynamy. Mhm. Dobra, drugie krzesło. Siedź tu. I mi wszystko podawaj. Ach, już się nie mogę doczekać, aż nasze dzieci się urodzą. Dobrze. Mhm. Jeszcze sekundkę. I już zaraz. Dobrze. Tutaj przybierzmy panią. Dobrze. Mamy tutaj już pańskie dzieci. Teraz panią przewieziemy. Proszę za mną. Aha, kochanie, już rodziłaś, ojejku. Dobrze, tak, więc sekundkę. Tak, pojedziemy teraz na górę. Idzie pan z nami? Tak, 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 oczywiście, oczywiście. Dobrze, tam pojedziemy i tam zostaniemy na najbliższe kilka dni. Państwo zostaną. Dobrze, dobrze, rozumiem. Proszę tutaj wziąć żonę, <laughs> dziewczynę. Dobrze, dobrze. Mhm. Dobrze. Uff, udało ci się, kochanie. <laughs> Tak. Dobrze, tutaj mam dla ciebie ciuchy i rzeczy dla naszych dzieci. Dziękuję ci. Dobrze, przebierz się tu.
Jesteś bardzo dzielna. <laughs> Dziękuję ci. Już się nie mogę doczekać, aż razem zamieszkamy. Tylko najpierw muszę powiedzieć to rodzicom. Na pewno ci pozwolą, przecież nie są aż tacy źli. Ta, ale ty ich jeszcze nie widziałaś. Dobra, dobra, tam. Na pewno ci pozwolą, wierzę w to. Mhm. Kilka dni później. Dobra. Możemy już wychodzić ze szpitala, więc teraz tak. Przebierz się. Ja zabiorę dzieci. Ty pojedziesz do domu, zabierzesz swoje rzeczy i przeprowadzisz się do mnie wtedy. Mhm. Dobra, spakuję twoje rzeczy. Rzeczy dla dzieci. I wszystko. Okej. Dobra, ty weź walizkę. I ja już jadę do domu, a ty pojedź do swojej rodziny. Dobra. Nie mam pojęcia, jak to przekażę rodzicom. Pewnie będą na mnie okropnie źli. Najpierw się spakuję, a myślę, że dopiero wtedy z nimi porozmawiam. Nie mam pojęcia, co o tym sądzić. Dobra, to jest walizka jedna. Teraz zapakuję walizkę drugą. Dobra. Zabieram komputer, torebkę. Zapomniałam. Nie potrzebuję tyle rzeczy. Plecaka też już nie potrzebuję, nie będę już chodzić do szkoły. Co o tym sądzić? Dobra. Potrzebuję to.
I to. To zostawiam teraz. Pojedźmy to przekazać rodzicom. Pewnie wściekną się. Pamiętam, jak wściekli się na Millie. Ciekawe, kiedy im powiem o tym, że urodziłam dzieci. Na razie. Tato, o, gdzie idziesz z tymi walizkami? Bo ja się wyprowadzam. Co? Dlaczego się wyprowadzasz? Dlaczego nam nic nie powiedziałaś? O co nam chodzi? Czekaj, zostań tu. Millie, raczej... Boż. Hailey właśnie mi powiedziała, że się wyprowadza. Co? Jak to? Nie, nie zgadzamy się. I tak się wyprowadzę. I nic wam do tego. Nie, jak nie nic wam do tego. Jesteś naszą córką. Dopiero za miesiąc masz 18 lat. Mnie to nie obchodzi. I tak się wyprowadzam. Nie, nie wyprowadzisz się. Tak, wyprowadzam się. Nie, nie wyprowadzisz się. Dobrze. I tak wychodzę. Odezwijcie się, kiedy będziecie chcieli zobaczyć swoje wnuki. Co? No, odezwijcie się. Och, nienawidzę ich. Spokojnie. Nie muszę się tym martwić. Teraz mam swoją własną rodzinę i tego się trzymam. Na szczęście. Kochanie, tu jestem. Jak na to zareagowali? Powiedzieli, że nie mogę, ale oczywiście zrobiłam i tak co innego. Okej, dobra, teraz tak. Trzeba tu ogarnąć. Myślę, że tu zrobimy pokój dzieci. Więc przystąpmy do zrobienia. Dobra, tu damy kołyski. Damy też tu szafę i szafkę, żeby mieć jednak więcej miejsca na te ich wszystkie rzeczy. Zgadzam się z tobą. Dobra, możemy też dać jakiś taki fajny dywan i miejsce, żeby usiąść. Okej, i jeszcze dywan. Dobra. Połóżmy teraz dzieci. Dobra, to jest walizka dzieci. Pieluchy to już jest moje. Moja karta oczywiście. Smoczki i mój telefon. Dobra, teraz mam moje rzeczy. Chodźmy do naszej sypialni. Też trzeba ją szybko zrobić.
Dobra. Szafa, komoda, plan. To jest tutaj plan, tablica, dywan. Dobra, jesteśmy gotowi. O, to jeszcze wzięłam część rzeczy dla nich, ale to już za chwilkę. Dobra, odłożę to. Teraz bierzemy ciuchy tutaj. Mój telefon. Walizka jedna, idę to odnieść do dzieci, dobrze? To dla was, dzieci. Dobra. Mam to i torebkę. Teraz pomyślę, będzie najlepiej. Będziemy sobie razem mieszkali. Wiem, tylko jeszcze jakoś nie mogę się z tym pogodzić. Dobrze, dobrze, rozumiem cię. Teraz zróbmy jeszcze naszą kuchnię. Tak, zróbmy. Lodówka i te sprawy. Stół. Na naszą czwórkę. Tak. Coś się stało? Nie, tylko w sumie nie mogę się doczekać, aż dzieci już dorosną, będziemy mogli z nimi pogadać. No, będzie to coś pięknego. No właśnie. Okej. I jeszcze foteliki dwa. Dobra, i jeszcze nasz salon. No właśnie, nasz salon. Mój, twój, nasz. Chciałam to usłyszeć. Okej. Tu będzie jeszcze taki stolik. Okej. I jeszcze możemy dać jakiś dywan, może też jakieś zabawki dla dzieci. Mogą być. Będzie słodko. Okej. Myślałem, że możemy dać im też trampolinę. No. Jak trochę podrosną, to będą mogli już tam skakać. No właśnie. Ech.
A jeśli taka historyjka wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I widzę się z wami już w następnej historyjce. Pa, pa!